Jak wystąpiłam w teledysku Maty? Więc siedziałam sobie u mojego kolegi w domu i na grupie na Messengerze moi znajomi pisali do mnie wiadomości, że są na jakiejś tam grupie i że jest jakiś casting do, do teledysku Maty, żebyśmy się wszyscy zgłosili do tego castingu i, i właśnie wzięli w nim udział i ja stwierdziłam, że w sumie czemu nie. I tam było, były różne tam wymogi, wysłać zdjęcie i opis jakiś tam chyba siebie, z tego co pamiętam. A że byłam wtedy na imprezie, to wysłałam jakieś takie foty swoje i napisałam jakiś dziwny opis i sobie myślę, dobra, niech zobaczymy co będzie, nie? Nie nastawiałam się w ogóle na to tak naprawdę i pojechałam z tymi znajomymi do Warszawy. Tak sobie pojechaliśmy na parę dni i okazało się, że ja w ogóle mieszkam na Dolnym Śląsku i do Warszawy mam daleko. Do Warszawy mam pociągiem z Lubina do właśnie Wrocławia półtorej godziny, godzinę. Tam trzeba czekać jakiś czas i potem chyba ponad cztery godziny do Warszawy jest z Wrocławia pociągiem, ale często ten pociąg się niestety spóźnia. Um, więc pojechaliśmy właśnie sobie do tej Warszawy, spędzaliśmy sobie czas i nagle ostatniej nocy e, przychodziły do nas maile, w sensie miały przychodzić w ogóle maile do ludzi, e, którzy się dostali. Moi znajomi sprawdzali maile, ja też sprawdziłam, nic nie było. No i nic nie było, dobra, trudno, nie? Nagle chyba godzina druga w nocy, ja patrzę, o kurde, wysłali mi, że zapraszają mnie na, na, na plan zdjęciowy. No i e, ja byłam ogólnie w takiej sytuacji, że e, ja miałam wracać do domu, do, do swojego domu i jakby na następny dzień miał być ten teledysk, ten, ten plan zdjęciowy. No i e, ja musiałam wrócić tutaj do Lubina z powrotem i poszłam tylko spać rano, rano? Rano tak, rano wstałam i szybko pobiegłam na pociąg z powrotem. To było po prostu w parę dni, zrobiłam tyle kilometrów tym pociągiem i ja byłam naprawdę tak zmęczona. Więc e, wieczorem wróciłam do Lubina, późno wieczorem i rano już znowu wróciłam do Warszawy. E, oczywiście zgoda rodziców, tam wszystko e, było, e, podpisywanie regulaminów, papierów i tak dalej. E, no i e, nikogo tam nie znałam, pojechałam tam no, kompletnie sama. Były tam e, różne dziewczyny, parę chłopaków i właśnie e, postanowiłyśmy, że założymy te dziewczyny tam, które się dostały, grupę na, na Messengerze. Spotkałyśmy się w galerii w sumie, w, chyba z, w Arkadii, teraz Westfield chyba się to nazywa. I poszłyśmy razem tam do tego jakby baru, klubu, żeby właśnie nagrać teledysk, podpisywaliśmy te rzeczy, ubrałyśmy się tak, jak miałyśmy tam się ubrać i uczestniczyłam w tym jakby projekcie. Eee, przyznam, że Ludzie, którzy zajmowali się muzyką, tam oprócz Maty, byli naprawdę życzliwi, tam rozmawiali z nami i pytali się o różne też rzeczy, też tam nam zdradzali jakieś sekreciki i tak dalej. Było naprawdę w ogóle sympatycznie. Os- oczywiście osoby poniżej osiemnastego roku nie piły alkoholu, tylko, e, tylko osoby właśnie powyżej osiemnastego roku życia. E, nagrywaliśmy różne sceny, poznaliśmy pierwsi jakby tą piosenkę w ogóle, jak ona wygląda. E, mogliśmy sobie pogadać właśnie z Matą, z Nimzem i z e, całą tam grupą ludzi, którzy się tym zajmowali. Poznałam właśnie dużo super osób. Na początku, z tego co pamiętam, w ogóle siedziałyśmy sobie i czekałyśmy jakby na naszą kolej. W sensie na naszą kolej czekałyśmy, aż to się wszystko zacznie. Tańczyliśmy sobie na parkiecie, byliśmy na basenie, pływaliśmy sobie i tak naprawdę to wszystko trwało wiele, wiele, wiele godzin. Skończyło się to w środku nocy. Mm, I chyba z tego co pamiętam, moja koleżanka zabrała mnie do tam jakiegoś swojego znajomego chyba. I tak spędziłam tam czas do chyba piątej rano, kiedy miałam pociąg z powrotem do mojego miasta. I to był jeden chyba z takich najbardziej fajnych momentów. Byłam taka naprawdę wtedy zadowolona z tego. E, ogólnie rzecz biorąc, naprawdę było fajnie, sympatycznie, naprawdę ludzie w ogóle, których tam poznałam, byli naprawdę cudowni, tak piękne dziewczyny, tak pięknie ubrane w ogóle. Byłam aż w szoku, że, że, że mogłam w tym wszystkim uczestniczyć i że to się w ogóle udało. Więc naprawdę, naprawdę się z tego cieszę, jak to wszystko wyszło. Dostaliśmy też pizzę, chyba, chyba wszystkie, wszystkie pizze były hawajskie, z tego co pamiętam. Takie ogromne, więc tam jakby nie, nie trzymali nas na głodzie czy coś, nie dostaliśmy za to żadnych tam pieniędzy, ani nic takiego, po prostu mieliśmy możliwość właśnie uczestniczyć w czymś takim i jestem właśnie zadowolona, że mogłam zobaczyć, jak to wszystko pracuje, jak to wszystko wygląda. No to nie chodzi o to, żeby właśnie z tego zarobić, to chodzi, żeby też wynieść z tego jakąś wiedzę, paru znajomych i tak dalej, nie? Więc naprawdę, naprawdę się opłacało wysłać to, to zgłoszenie. Było tam właśnie naprawdę bardzo dużo osób, które y, są ogromnymi fanami Maty. Y, ja słucham go, ale nie, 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 nie mam żadnego chyba artysty, na którym mam jakiegoś bzika. Wiem właśnie, że tam dziewczyny chodzą na każde koncerty i tak dalej, co jest bardzo fajne, więc one są już na pewno jeszcze bardziej szczęśliwsze niż ja, że mogły uczestniczyć w czymś takim właśnie. Na teledysku mnie zbyt dużo nie ma, jestem na paru klatkach, ale nie ubolewam nad tym, bo jestem po prostu wdzięczna za to, że mogłam tam być. Mam bardzo dobre wspomnienia i pozdrawiam w ogóle wszystkich ludzi, którzy tam byli, jeśli to w ogóle oglądają. I to w sumie na tyle. Bye! Bye! Chyba tak.